Idącej do pracy. Tam była chwila. Andrzej Kołodziej, sygnatariusz Porozumień Sierpniowych, szef strajku w osiemdziesiątym roku w Stoczni, w Stoczni Gdynia, działacz Solidarności Walczącej. I ja zapytałem o książkę twoją. Zapytałem go o tę książkę. On zresztą tam się pojawia, udziela też wypowiedzi i on, muszę powiedzieć, dość ostro się wypowiedział. To znaczy powiedział, że przy tego rodzaju historiach jest niebezpieczeństwo, że człowiek, który był kiedyś zubekiem, próbuje nas wmanewrować i że w ogóle podejmowanie takiej tematyki to jest jakby gloryfikowanie tego człowieka. I to jest moje pierwsze pytanie. Czy, czy ty też tak uważasz? To znaczy, czy, nie, czy udało ci się no, jakby nie wpaść w, w, w pułapkę gloryfikowania Molkego?
Kto ma mikrofon, ten ma władzę, więc tym razem ja. Powiem tak, dziennikarz jest człowiekiem, który ma jakąś misję do spełnienia. Moim zdaniem dziennikarz jest to człowiek, który powinien rozmawiać z każdym. A więc także z człowiekiem, który ma na sumieniu bardzo złe rzeczy. Janusza Molki są potępione. Nie tylko są potępione przez ludzi, którzy opowiadają o tym, że Janusz Molka wyrządził im krzywdę, ale do nich także bardzo krytycznie odnosi się sam Janusz Molka. Pytanie jest oczywiście, czy można zaufać byłemu ubekowi. Jak y, popatrzy się na wypowiedzi wszystkich ludzi, którzy, których poprosiłem o wypowiedź y, do tej książki, można ich postawy po, po, podzielić na dwie, dwie jakby grupy. Jedna strona mówi, że ubek do końca zostanie ubekiem, dlatego rozmowa z nim nie ma kompletnie sensu. I druga strona, która mówi, że ubek, że każdy człowiek jest człowiekiem i nawet w ubeku są pewne pokłady dobra, należy mu pomóc, aby przeprowadzić go na tę drugą stronę, stronę dobra. I powiem tak, sam nigdy nie zdecydowałbym się na napisanie tej książki i nie chciałbym też, żeby ta książka była tylko i wyłącznie spowiedzią samego Janusza Molki. Ale to, że się zdecydowałem, bardzo pomogli mnie tutaj ludzie, którzy siedzą obok nas, czyli ludzie, których on zdradził, którym on wyrządził zło. Jeśli ci ludzie z nim rozmawiają dzisiaj i próbują doszukać się w nim dobrych, człowieczych, ludzkich cech, to wydaje mi się, że także ja mam moralne prawo, aby zająć się tym tematem i tym bohaterem.
Kij w mrowisko troszeczkę. To jest taka książka dyskutowana w Gdańsku w środowiskach dawnej opozycji, w środowiskach też dziennikarskich. Czy to jest kij w mrowisko właśnie? Czy masz poczucie, że pewne demony przeszłości poprzez tę opowieść Wolpego zostaną, zostaną
Demonów przeszłości. Moją intencją było opowiedzenie historii, strasznej historii, historii człowieka, który był złym, a w, w tle tej historii są historie bohaterów tamtych czasów, ludzi lat osiemdziesiątych, ludzi, którzy nie zło- zostali złamani przez bezpiekę. Dlatego trudno mi odpowiadać dzisiaj za przyjęcie tej książki. Ja wiem, że jest to książka, która nie jest książką idealną, dlatego że wiem, że można zarzucić jej pewne nieścisłości, pewną nieprecyzyjność, ale ja nie miałem takiego, takiej woli. Ja chciałem opisać historię człowieka, a przede wszystkim dać szansę w tym sensie wyjątkowej postaci, bo ja takiego Ubeka drugiego nie spotkałem w Polsce. A proszę mi wierzyć, rozmawiając w T V N-ie z wieloma moimi gośćmi, miałem do czynienia z byłymi funkcjonariuszami czy byłymi tajnymi współpracownikami. I to była jedna z nielicznych postaci, która powiedziała wprost, tak czyniłem zło. Reszta próbowała to wszystko usprawiedliwiać, mówić, że oni tylko wykonywali rozkazy. Więc jeżeli jest taka postać i ta postać dodatkowo e, dostaje szansę od swoich dawnych byłych przyjaciół, to ja nie widzę powodu, żeby nie dać szansy tej postaci opowiedzenia o swojej